Hej wszystkim, tu MaryKateAn i witam Was bardzo serdecznie w takim krótkim filmiku informacyjno-konkursowo-pytaniowym, o ile w ogóle mogę to tak nazwać. W każdym razie, przechodząc już do rzeczy, chciałam się z Wami podzielić pewną informacją, a mianowicie w tym tygodniu do Polski przyjeżdża Thomas Pavitte, czyli bardzo lubiany przeze mnie artysta grafik, autor 1000 razy połącz kropki oraz Kwerkli, które, jeśli oglądaliście moje poprzednie filmy, jak wiecie, bardzo mi się podobają. I tak się składa, że <laughs> przypadnie mi zaszczyt przeprowadzenia z nim wywiadu, z czego naprawdę bardzo się cieszę, ponieważ bardzo podziwiam jego kreatywność, jego twórczość i no wow, po prostu, że będę mogła z nim porozmawiać. I od razu mam tutaj pytanie do Was i taki mały konkurs. Jeśli też właśnie lubicie jego twórczość i ona Wam się podoba, to być może też macie pomysł na jakieś fajne pytania, które chcielibyście mu zadać. Jeśli macie jakieś kreatywne, fajne, ciekawe pomysły, to zachęcam, żebyście się ze mną nimi podzielili właśnie tutaj w komentarzach. I autorzy trzech najciekawszych, najbardziej kreatywnych pytań, które mi się spodobają, które będę chciała wykorzystać, otrzymają właśnie po jednej książce autorstwa Thomasa Pavitte z jego podpisem, który dla Was zdobędę. Także jeśli jesteście zainteresowani jego twórczością, to myślę, że warto spróbować. No i co, w sumie tyle. W sumie tyle. <laughs> Nic więcej tutaj do opowiadania nie mam. Także jeśli macie jakieś fajne pomysły, to koniecznie się nimi ze mną podzielcie tutaj w komentarzach. I oczywiście trzymajcie za mnie kciuki w tym tygodniu, żeby dobrze mi poszło <laughs> rozmawianie z Thomasem Pavitte na żywo. Myślę, że już niedługo też będziecie mogli zobaczyć efekt tego wywiadu. Także no, po prostu trzymajcie kciuki. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Czekam na Wasze komentarze, buziaki i pa pa!